Na pewno byśmy chcieli się zrewanżować za poprzedni rok, gdzie nie dostaliśmy się na, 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 finał, na finały. Myślę, że tutaj jako gospodarz jesteśmy, nie wiem, może faworytem, e, ale na spokojnie do tego podchodzimy. Konsekwentnie będziemy na pewno grali swoje. E, no i zobaczymy, czas pokaże, e, gdzie zejdziemy. Naj, najbardziej widziałbym się w finale. Trenujemy tutaj praktycznie codziennie, znamy ten parkiet, znamy tą halę, e, więc faza grupowa powinna być dla nas e, łatwa, tak, że tak powiem. E, znamy każdy centymetr. E, I tak. Tak jak pamiętam jeszcze, jak przychodziłem tutaj trzy lata temu, to faktycznie cały zespół wtedy brał udział w ampach. E, nie wiem, chyba wtedy nie było nawet e, wolnej kolejki, żeby, żeby, żeby ampy rozegrać i musieliśmy przekładać mecze. Teraz e, myślę jest pół na pół, tak? E, połowa to studenci, połowa to studenci, którzy grają tutaj w Ekstraklasie. E, myślę, że na plus, bo można wyłapać chłopaków, tak? Można wyłapać chłopaków, którzy z nami trenują, przychodzą też na te, te treningi e, i którzy mogą być nawet wsparciem e, w Ekstraklasie na, na przyszłe lata.
My przyjechałyśmy z takim celem, żeby być o pięterko wyżej niż rok temu, a rok temu <laughs> udało nam się zająć drugie miejsce. Także naszym celem jest pierwsze, złoto. E, ale no co, zrobimy wszystko, żeby to się udało. Jesteśmy nastawione bardzo pozytywnie. To widać gołym okiem, że gdzieś jednak zaczęto rozdzielać futsal od piłki trawiastej. Niektóre zawodniczki wybrały trawę, a niektóre futsal. I widać, że gdy już zaczyna się specjalizować tylko w tym, no to ten poziom się podnosi i tutaj naprawdę można wygrać albo przegrać z każdym. No, to jest piłka nożna, także <laughs> nie zawsze wygrywa najlepszy. Myślę, że na pewno to, że ten turniej jest zorganizowany kilkudniowo, nie jest to mecz i wyjazd, jednak spędzamy tutaj ze sobą e, kilka dób i e, jesteśmy razem. E, mnóstwo czasu jakby wieczorami, rano, wspólne śniadania jednak to łączy i przede wszystkim też dobrze się bawimy, no bo poznajemy tych ludzi bliżej, spędzając z nimi te kilka godzin dziennie.
Dzisiaj czekały nas dwa pojedynki z wyżej notowanymi zespołami. Udało się nam zrewanżować po porażce na półfinałach w Krakowie z U E K-iem. No i w dość optymistycznych nastrojach próbowaliśmy podjąć U W, ale no niestety mieliśmy swój plan. Straciliśmy jedną bramkę, nie udało się nam strzelić żadnej i ulegliśmy przeciwnikom, gospodarzom. Gramy jutro jeszcze z naszym kolejnym sąsiadem, z Tarnowem. Także wyniki są bardzo wyrównane i jeszcze każdy ma szansę na wyjście z grupy, także liczymy na to bardzo mocno. No oczywiście chcieliśmy zająć jak najwyższe miejsce, ale przyjechaliśmy tu głównie, żeby dobrze się bawić grając w piłkę, więc Jak na razie spełniamy swoje wymagania, ale mierzymy jeszcze wyżej. No jest to na pewno odskocznia. Odskocznia od codziennych studiów, uczenia się. Każdy z nas może w- przyjść wieczorem na halę, na trening, pograć w piłkę z kolegami, z rówieśnikami. No jest to naprawdę super inicjatywa moim zdaniem i oby się szerzyła jak najdłużej.